Cześć, witajcie, witam Was w kolejnym materiale z World of Tanks. Moi drodzy, tak jak mówiłem w poprzednim filmie z K W dwieście dwadzieścia dwa, dzisiaj Churchill trzy, również opcja na full amunicji premium, bo tak zostałem poproszony na Twitchu. Losowanie bardzo dobre na czwarte tiery, tylko jedna artyleria, więc jest to możliwe obecnie najlepsze losowanie. Znaczy, najlepsze to byłoby bez arty, ale ogólnie jest spoko. Churchill trzy, mm, czołg brytyjski w drzewku radzieckim, który umożliwia nam szkolenie załogi. Z tego co kojarzę, on zbiera łatwiej, lepiej expa, o wiele łatwiej wyniki wyższego expa na nim osiągać, y, niż na innych czołgach. No i właśnie tym Churchillkiem, y, sobie postanowiłem pojechać w miasto. Wspominałem Wam przy materiale o K W dwieście dwadzieścia dwa, że to jest czołg również, w którym lepiej pokazywać kadłub niż wieżę, dlatego że wieża Churchilla jest jego słabym punktem i mimo że kadłub nie jest też jakimś mocnym punktem, to wieża jest bardzo prosto zbudowana. Tam są tak proste kąty, że praktycznie wszystko nas w tę wieżę przebija. Błyskawiczna szybkostrzelność jest to jeden z nielicznych czołgów chyba, na którym nie mam dosyłacza, tylko mam jakiś inny moduł, bo działo przeładowuje szybciej niż skupia, więc to jest najważniejsze. Jeśli chodzi o wartości penetracji, to są one spoko. Na pociskach zwykłych mamy sto dziesięć, a na pociskach premium aż sto osiemdziesiąt. To jest naprawdę bardzo duża penetracja jak na te tiery. Przypominam, że Churchilla rzuca maksymalnie na tiery szóste. I o ile K W dwieście dwadzieścia dwa ze swoją penetracją, z niektórymi szóstkami miewa problemy, jeśli chodzi o przebijanie, o tyle Churchill trzy, o ile ja, ja, jeżeli zdecydujecie się użyć amunicji premium, no to wtedy absolutnie nie macie, e, takiego problemu, tylko dziurawicie kogoś jak chcecie. Najgorsze dla przeciwnika, a najlepsze dla was jest wtedy, kiedy ktoś postanowi was zlekceważyć, kiedy ktoś jest na otwartym terenie, wy go strzelicie raz, on się w ogóle tym nie przejmuje, za chwilę strzelacie drugi raz, trzeci raz i momentalnie robicie z gościa, y, siekę, no, robicie z niego ser z dziurami. Natomiast jeżeli ktoś się na was skupi, to już sytuacja tak dobrze nie wygląda. Jeżeli jest to gracz z jakimkolwiek doświadczeniem, no to błyskawicznie będzie was przebijał po wieży. Musicie też uważać na wszystkie czołgi typu O I z trolem, na K W dwa z trolem, bo też jeżeli odpowiednio się was strzelą, robią wam brzydkie rzeczy. Teraz pozwoliłem na to, żeby ten pancer strzelił w któregoś z moich sojuszników, gdyż moje hapsy się troszeczkę skończyły. tysiąc uszkodzeń zrobionych, trzysta czterdzieści uszkodzeń po asyście, dwa fragi, wygrywamy pięć do trzech.
Na razie przez to miasto przejeżdżamy bez większych problemów. No, bez większych problemów, ale oczywiście też tych hapeków troszeczkę straciłem. Panzer trzy J, zobaczcie, zanim w ogóle tutaj obróci, już go nie ma. Momentalnie wyparował, D P M tego Churchillka robi swoje. Naprawdę, jeżeli macie golda i są promocje na zakup jakiś piątek o pięćdziesiąt procent taniej, to Churchill trzy jest taką maszyną, która mo-, którą można polecić. Oczywiście w niektórych bitwach będziecie się wkurzali, że wszystko was przebija. To nie jest tak, że każda bitwa będzie taka jak teraz. Te dwa poprzednie strzały to był jakiś dramat, nie wiem czemu to nie powchodziło, ale jeżeli raz na jakiś czas taka bitwa jak ta wam się trafi, to naprawdę uśmiech na waszej twarzy się będzie pojawiał. Tiery piąte, maksymalnie szóste, czasami czwarte, jak teraz, mają to do siebie, że no nieraz spotykamy graczy początkujących, którzy nie zawsze wiedzą, jak sobie radzić z Churchillem. Jeżeli gdzieś tam skumuluje się tych graczy kilku, no to wtedy jesteśmy w stanie się dobrze pobawić. Bitwa ta oczywiście ma typowo wotowski wynik, już dwanaście do trzech. Troszkę szkoda, bo można byłoby tu jeszcze postrzelać, chociaż z drugiej strony te dwieście hapsów niecałe, które posiadam, też nie gwarantowałoby mi tutaj nie wiadomo jak dużej przeżywalności. Cztery fragi zrobione. Wynik nie jest jakiś wybitny. Bardziej chodziło mi właśnie o to, żeby przy okazji tamtego, jak i tej bitewki troszkę odkurzyć temat tego czołgu, o którym chyba nie aż tak dawno robiłem materiał, bo Churchill trzy jest to pojazd, na którym gdzieś tam ogrywając, szkoląc załogi, udało mi się wbić trzy biegłości, co raczej u mnie za często się nie zdarza. Ja wiem, że tam trzy biegłości na piątce to żaden wyczyn, no ale chodzi o to, że po prostu ten pojazd w jakiś sposób mi przypasował, no trochę nim pograłem i faktycznie na przykład od takiego Excelsiora ja go wolę, ale są osoby, które znowu wolą Excelsiora, jak to wszystko w wocie, każdy ma jakieś tam swoje preferencje. trzynaście do trzech, jeszcze tutaj jedziemy postarać się zrobić jakieś uszkodzenia, jest Panzer cztery na pi-, znaczy Panzer pięć na cztery, przepraszam, czternaście do trzech, gonię, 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 no ale jednak wiemy, że ten Churchill zbyt szybki nie jest. Na szczęście Panzer wyjechał mi bokiem, przypadek nie sądzę, pewnie C C Button zadziałał. Piąty frag, piętnaście do czterech, zerknijmy na screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco, no i tutaj podobnie wykorzystamy link z WoT Replace'a, ponieważ screenów nie udało mi się otrzymać, nie udało mi się zachować. Duży koliber i M K, więc nie ma to jakiegoś fantastycznego wyniku. Te tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć uszkodzeń własnych plus pięć fragów i trzysta czterdzieści asysty dało mi ponad półtora tysiąca bazowego expa i to jest właśnie to, co mówiłem. Na Churchillu trzy yy, można tego expa uzyskiwać no naprawdę ładne wartości. Nie wiem, może kiedyś tym czołgiem spróbuję zaatakować dwa tysiące podstawowego expa, yy, żeby przekroczyć wreszcie może kiedyś, kto wie, po-, mam jeszcze sporo różnych rzeczy do robienia, więc zresztą nieważne.
Ponieważ grałem na full amunicji premium, tak jak zażyczył sobie kolega na streamie, to wydałem dwadzieścia trzy tysiące kredytów, więc tyle byłem w plecy. pięć tysięcy czterysta dwadzieścia dwa punkty expa wpadło za tę bitewkę. No i ponownie, tak samo jak przy K W dwieście dwadzieścia dwa, tutaj pytam się Was, czy macie Churchilla trzeciego? Co o nim sądzicie? Czy go lubicie? Czy według Was warto jest kupić go nieraz na promocjach za pięćdziesiąt procent wartości golda? Czy jednak preferujecie bardziej K W dwieście dwadzieścia dwa, a może Excelsiora? Piszcie proszę w komentarzach, ja chętnie z Wami podyskutuję. Będę oczywiście wdzięczny za każdą aktywność pod tym filmem. Łapki są również mile widziane, bo to wszystko pomaga w rozwoju kanału, wpływa na zwiększenie zasięgów materiałów. W opisie macie też linki do różnych yy, przydatnych rzeczy. No i cóż, ja na dzisiaj się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Cześć!